Wtorek, 11 maja, 11 dzień wyzwania majowego. I jak na razie jest godzina 9:30, a ja od 5 nie zrobiłam nic. To znaczy pościeliłam łóżko i ogarnęłam w biurze, ale żeby powiedzieć, że produktywnie coś zrobiłam, to nie. Dlaczego? Bo o 10 jest otwarcie kopert konkursowych i będzie wiadomo, czy udało mi się wygrać przetarg na lokal, czy nie. Czyli dla mnie dzisiaj złodziejem mojego czasu jest myśl o tym, że coś się wydarzy. I to wydarzy się bez mojej kontroli. Ja nie mam na to żadnego wpływu. I teoretycznie w ogóle nie powinnam się tym przejmować. Po prostu o 10 zalogować się na YouTube'a, zobaczyć otwarcie kopert, co zresztą zrobię i nagram moją reakcję, żeby było dla potomności albo uciecha, albo nie. Nieważne. Chodzi o to, że ta myśl jest we mnie i emocjonalnie jestem zaangażowana, myślami jestem zaangażowana, w związku z tym nie jestem w stanie nawet zrobić głupiej prasówki, bo myślę o czym innym. Miałam spędzić dzisiaj rano godzinę na naukę, tak jak zresztą robię codziennie. No nie, bo nie jestem w stanie się skupić. Nawet książki nie byłam w stanie poczytać, no bo znowu myśli uciekały mi gdzie indziej, no i po co? No więc sprzątam i grzecznie czekam na godzinę 10, żeby zobaczyć, co się dalej stało. I wracając do mojej wczorajszej wypowiedzi, cały czas nie jestem pewna, czy ja w głowie tak naprawdę chcę to wygrać, czy nie. Zaraz będzie mój konkurs i serce mi wali. No dobra, przygotowuję się do otwarcia kopert na drugi konkurs. Ach. Włączmy głos. Moja kolej.
Oferta numer 2 złożona przez panią Klementynę Gierzyńską z przeznaczeniem lokalu również na pracownię rękodzieła i sprzedaż własnych wyrobów. Zaproponowana stawka to 10 zł 50 groszy za metr.
Serducho 110. A, teraz już tylko 84. I oferta kolejna. Ciekawe, ile jest ofert, bo tego nie słyszałam.
Słuchajcie, ja to mogę wygrać. No ale zaraz, jeszcze mam całą masę kopert.
Oferta numer 8 złożona przez przeznaczeniem lokalu na usługi krawieckie. Zaproponowana stawka czynszu to 12 zł 93 grosze.
I przegrałam. To jest ten moment. Już witał się z gąską. Tak patrzę na dół, bo zegarek mi pokazuje tętno. Okej. Otwieranie kopert zostało zakończone. Lokalu nie dostałam. Z jednej strony jest to swoistego rodzaju ulga, bo myśl o wygranej była mega stresująca. Trochę na zasadzie uważaj, o czym marzysz. Z drugiej strony było to bardzo dla mnie ekscytujące i bardzo chciałam. A z drugiej strony strasznie się bałam, ale moja stawka została przebita przez 3 osoby, więc przez większość czasu wydawało mi się, że może jednak. No a pod koniec ostatnie 3-4 koperty to już nie. No to tak jest. Będę próbować dalej, będę próbować inne lokale, zobaczymy. Dużo się nauczyłam. Nie tylko o procesie, ale też o samej sobie. Więc no dobra, no więc tyle. Do zobaczenia jutro.